Siemanko, z tej strony Koksik, zapraszam na trzeci odcinek. Jedzie nasz Asior, Balinek. Juhu! Siema.
Dobry. Co robisz?
No jeszcze nic nie robię.
A głowiczka jest?
Jest.
Gdzie głowiczkę masz?
A tu mam.
Spoko.
O, się świeci. Tutaj jest, leży. Właśnie byliśmy przed chwilą z Face'em odebrać. Jest świeżo odebrana.
Ładnie.
Ogólnie poprosiłem pana tylko o planowanie. Nie chciałem mycia, bo sam sobie umyję. Co?
Dzień dobry.
Co?
Śniadanko.
<laughs>
Popita i można pracować, nie?
Siema.
Kolejny raz spotykamy się w doborowym towarzystwie. Jest niesamowicie.
Tylko z koroną.
Jest niesamowicie. Jest po dwunastej korona, salut la familia, lokowanie produktu, daj, może nam zapłacą.
Masz... Masz... Masz koronę?
Tak, mam koronę.
No ty. Jest kolejna różnica pomiędzy jeden cztery a jeden dwa. jeden dwa tutaj tą klapkę od y, pokrywy y, ma taką samą, a tutaj jest jeden dwa, ma razem z cewkami, także trzeba to zmienić i to też przełożyć, aby pasowało.
A to kurwa, a to w ogóle się nie rusza. O, ruszyło się.
Proszę?
Ja. Brawo.
Czekaj. W ogóle rurę też sobie muszę kupić, bo tak mi brakuje rury czasami, że szok.
<laughs>
Będę tańczył, kurwa.
No ja.
Kurwa, rura w garażu.
Będzie rozrywka.
Yeah. Trochę różnica jest, ale... No, tylko na górze. Patrzcie.
Jest.
Czas przygotować blok yy, pod nową głowicę. No, oczywiście tam głowicę jeszcze będziemy myć i w ogóle. Papier sześćset i lecimy, czyścimy. Tak, z... wiadomo, nie jakoś mocno. Mówię, to też nie jest poradnik, żeby nie było. Z grubsza przeczyścić tą górę warto.
Dobry. No dobra, mamy gotowe. Myślę, że wystarczy w zupełności. Taki efekt. Blok jeszcze będzie trzeba oczywiście wyczyścić, odtłuścić i takie tam jakieś dodatkowe zabiegi. Ale to już tam na sam koniec przy składaniu zrobimy. Aktualnie jest tak. Zapraszam na mały unboxing. Wziąłem parę rzeczy do paczkomatu, do furki. Zobaczymy, co tu jest, co tu jest. Kot, uciekaj, sio. Kurwa, ale ostry ten nóż. <laughs> Ej, czekajcie, muszę łamać y, końcówkę, bo nie mam czubka. Dobra, już wróciłem. Mamy y, czubeczek ładny, piękny. Także możemy otwierać paczuszkę. Pierwsze, co my tu mamy, ten Zibrudex. Yy, patrzyłem sobie w ogóle, czym ona tak najlepiej czyścić tłoki i jakieś tam brudne elementy tłuste. I w ogóle w necie jak patrzyłem, to serio ten Tenzi Brudex daje radę i robi serio dobrą robotę, także przyda się na pewno. Tam w jakichś tam stężeniach trzeba go rozcieńczyć, ale ile jak tam to wyjdzie w praniu potem. Yy, czarny połysk lakier yy, spray, będzie malować niektóre elementy, także będzie połysk. Chciałem na początku w masie, ale Face mówił, żebym dał jednak połysk. No i w sumie jak przemyślałem, to faktycznie połysk będzie o wiele lepszy. Także K dwa, czemu K dwa, bo, bo taki był, <laughs> ale podobno też jest spoko bardzo. No i ostatnia rzecz też z K dwa, K dwa Mega Grind, czyli pasta do docierania zaworów. Szczerze, no też patrzyłem sobie w necie na jakieś tam pasty. Mówię, to też nie będzie jakaś mega zajebiście pełna profeska yy, z tym silnikiem. No ale tak z głową i poprawnie. No i ta pasta do docierania zaworów podobno też robi robotę, także się okaże. Pamiętacie stary pas dolny, ten, który jest podporą dla chłodnicy? Wyglądał tak. A teraz mamy nowy nówka Funkel. Taki jest nóweczka, nóweczka pas. Proszę Państwa, taki czarny, nowy, świeży. zero grama korozji. jeden do jeden. Taki sam. Jeszcze z nowych rzeczy. Przyszły mi śruby do głowicy. Znaczy ząbek tam mi zamówił. Piękny deszczowy dzień, czekam na Łukasza, bo dzisiaj misja wyciągania silnika z budy. Chciałbym jeszcze dodać, że jest generalnie już około szesnastej, także będziemy wyciągać silnik, jak już będzie ciemno. Jest taka lipa właśnie, że ja nie mam tutaj prądu, nie mam światła, także latarki, inne chujki, mójki, warunki spartiańskie, ale lecimy z tematem. Proszę bardzo, lampa wisi. Będzie doświetlanie.
Yeah, udało się. Udało się, kochani, udało. Mamy go na wierzchu, także zajebiście. Łukasz to jest koks jeden. U, proszę państwa, ale brudno. Będziemy czyścić, kurwa. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba. No i do zobaczenia. Siema!